To jest olbrzymi impuls rozwojowy dla całej Polski, ale szczególnie to jest impuls rozwojowy, a jestem przecież wicewojewodą łódzkim, dla Łodzi i województwa łódzkiego. To jest przyspieszenie rozwoju gospodarczego, to ten rozwój, przestawienie na jeszcze nowocześniejsze tory. To jest zbliżenie Warszawy i Łodzi. Dzisiaj zaczynamy tym tunelem początek prac tutaj w Łodzi na dworcu fabrycznym, który znowu, patrząc na niego, jest olbrzymi, ale tą funkcjonalność osiągnie, jak zrealizujemy wszystkie inwestycje Centralnego Portu Komunikacyjnego, a to się dzisiaj zaczyna dziać i jestem pewien, że dokończymy całej infrastruktury.